Zawierzymy teraz Bogu Miłosiernemu młodzież diecezji oraz dalsze przygotowania do Światowych Dni Młodzieży. Po akcie zawierzenia ksiądz biskup pobłogosławi kopię wizerunku Matki Bożej Salus Populi Romani, przygotowane we wspólnocie Betlejem z Jaworzna. Ikony zostaną następnie przekazane do wszystkich dekanatów diecezji, by w najbliższych miesiącach mogły w pielgrzymce dotrzeć do każdej wspólnoty parafialnej, przypominając nam, że przygotowania do Światowych Dni Młodzieży trwają i mobilizując nas do modlitwy o ich owoce. Tuż przed błogosławieństwem nastąpi rozesłanie liderów, które będzie miało formę trzykrotnego pytania skierowanego przez księdza biskupa Grzegorza Domek. Po każdym z pytań liderzy odpowiedzą: chcę.
Czcigodny księżu biskupie, w imieniu wszystkich diecezjan chcielibyśmy najpierw podziękować Panu Bogu za peregrynację symboli Światowych Dni Młodzieży. Chcielibyśmy również podziękować księdzu biskupowi za obecność, za jego pracę w naszych parafiach i dekanatach. Przy tej okazji chcielibyśmy również złożyć księdzu biskupowi życzenia, ponieważ wiemy, że obchodził ksiądz we wtorek swoje urodziny. Także życzymy wiele łask od Pana Boga i wszystkich darów Ducha Świętego, które są księdzu potrzebne w pracy.
Boże, Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość w Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Zawierzamy Ci szczególnie nas samych, młodzież Kościoła Sosnowieckiego. Prowadź nas bezpiecznie po zawiłych ścieżkach współczesnego świata i daj nam łaskę owocnego przeżycia Światowych Dni Młodzieży w Krakowie.
Ojcze Niebieski, uczyń nas świadkami Twego miłosierdzia. Naucz nieść wiarę cierpiącym, nadzieję zrezygnowanym, Miłość o ziemię, przebaczenie winnym i radość smutnym. Niech iskra miłosiernej miłości, którą w nas zapaliłeś, stanie się ogniem przemieniającym ludzkie serca i odnawiającym oblicze ziemi.
Maryjo, Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami.
Módl się za nami.
Święta Siostro Faustyno,
Módl się za nami.
Święty Bracie Albercie,
Módl się za nami.
Święty Rafale Kalinowski.
Módl się za nami.
A teraz dokonam poświęcenia ikony Matki Bożej Salus Populi Romani. Módlmy się. Boże, Stwórco i Ojcze wszystkich ludzi, Ty nieustannie wzywasz nas do świętości, bo sam jesteś święty. Prosimy Cię, pobłogosław tej ikony z obliczem Najświętszej Maryi Panny. Ty bowiem w jej osobie dałeś pielgrzymującemu Kościołowi zapowiedź przyszłej chwały. Spraw, aby Twoi wierni z ufnością wznosili oczy ku Matce Twojego Syna, która jaśnieje jako wzór świętości. Spraw, aby doszli do pełni poznania Ciebie, a wsparci jej orędownictwem otrzymali obfite błogosławieństwo i chwałę wieczną. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Ksiądz biskup przekaże teraz reprezentacjom poszczególnych dekanatów ikonę Matki Bożej Salus Populi Romani. Reprezentacja dekanatu składać się będzie z księży dziekana i dekanalnego duszpasterza młodzieży oraz świeckich liderów parafialnych. Bardzo proszę o ustawienie się poszczególnych reprezentacji. Najpierw dekanat Trójcy Świętej w Będzinie, następnie dekanat Świętego Jana Pawła II w Będzinie, dalej dekanat Świętego Stanisława, biskupa i męczennika w Czeladzi.
Kolejne dekanaty Najświętszej Marii Panny Anielskiej w Dąbrowie Górniczej, Świętego Antoniego z Padwy w Dąbrowie Górniczej, Najświętszego Serca Pana Jezusa w Dąbrowie Górniczej Strzemieszycach, Wspomożycielki Wiernych w Jaroszowcu, Najświętszej Marii Panny Nieustającej Pomocy w Jaworznie, Świętego Wojciecha i Katarzyny w Jaworznie, Świętego Franciszka z Asyżu w Łazach, Świętego Andrzeja Apostoła w Olkuszu,
W wasze ręce. Umarlajcie, módlcie się, niech Matka Boża was broni, chroni, wspomaga.
Świętego Jana Chrzciciela w Pilicy, Świętego Jakuba Apostoła w Sączowie, Świętego Macieja Apostoła w Siewierzu, Podwyższenia Krzyża Świętego w Sławkowie, Świętej Barbary w Sosnowcu, Jezusa Chrystusa Króla Wszechświata w Sosnowcu Kazimierzu, Świętej Jadwigi Śląskiej w Sosnowcu Zagórzu, Świętego Tomasza Apostoła w Sosnowcu Pogoni, Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Sosnowcu,
W ręce księdza dziekana. Niech was broni, chroni, wspiera młodzież. Księdzu dziekanowi.
Najświętszego Serca Pana Jezusa w Sułoszowej, Świętej Katarzyny w Wolbromiu oraz Podwyższenia Krzyża Świętego w Wolbromiu.
W ręce księdza dziekana. Niech was Matka Boża broni, chroni, strzeże, wspiera, wspomaga. Księdzu dziekanowi podziękowanie za piękne dzieło. Niech peregrynuje was. Księdzu dziekanowi. Matka Boża broni, strzeże. Księdzu dziekanowi w łasce Matka Boża wspaniała moc. Jaworzno, Matka Biała. Też księdzu dziekanowi. Niech